Od maleńka byłem bardzo pracowity. Jak nie miałem nad czem malować, to musiałem coś strugać. Był taki ogromny piec piekarski, w którym się też wszystko gotowało, a więc palony codziennie. Tam się suszyły szczypy na podpałkę, a także cała dzieciarnia miała na nim ciepły kącik. Ja zawsze z tych szczyp musiałem coś majstrować, to wiatraki, to jakieś pajace. Takżem te szczypy zestrugiwał na drobne trzaseczki. Raz nawet wyrzeźbiłem Chrystusa na krzyżu, ale głowa mi się nie podobała. Dorabiałem to z ziemniaków, to z ciasta, ale to nijak nie wyszło. Wreszcie uprosiłem ojca, że mi kupił w Rzeszowie siny i czerwony ołówek. Tak już mniej było strugania, a więcej malowania. Prosiłem ojca o papiery. Ten dawał mi niepotrzebne kawałki urzędowe, gdyż ojciec był wójtek, wójtem. Tych kawałków było mi jednak za mało. Malowałem na gazetach, ale to nie wychodziło, bo przeszkadzał druk. Zacząłem więc, gdy rodziców nie było, sam poszukiwać lepszego papieru. I często gęsto zabrałem ojcu potrzebny kawałek, ale po wykorzystaniu go wsuwałem go między akta z gotowym dziełem. A i za te ozdoby urzędowych kawałków brałem w skórę, ale i to nie pomagało.